Cześć, tutaj Hania albo Wiewiórka, jak wolisz. Witaj w chyba ósmym odcinku Wiewiórczej Utopii. Dzisiaj nie będzie jakoś długo, bo no jakoś tak. <laughs> Chciałabym krócej porozmawiać. Jestem dzisiaj nad jeziorem, jakieś pół godziny rowerkiem ode mnie. I jakby najśmieszniejsze jest to, że jakby od trzech, czterech lat chciałam tu przyjechać, ale miałam problemy z yy, lękiem przestrzennym. <laughs> W sensie, że bałam się sama pojechać rowerem gdzieś tam, gdzie jeszcze nie byłam na przykład. Więc jest plus. <laughs> Yy, dokładnie, bo trzeba jednak yy, codziennie robić coś nowego. Znaczy może nie trzeba, ale fajnie by było, bo to dobrze wpływa na mózg i na to, jak postrzegamy siebie i innych, i świat, moim zdaniem. Yy, dzisiaj chciałam podjąć temat relacji, bliskich relacji. Znowuż, aczkolwiek yy, jakby w innym klimacie. I skłoniło mnie do tego jakby moje nowe doświadczanie bliskich relacji. No bo to tak jest, że jeżeli długi czas masz jakieś tam problemy z fobią społeczną, z bliskimi relacjami, no to jakby uczysz się y, takich mało społecznych zachowań, jeśli chodzi o, o relacje. No to tak działa. I właściwie nie wiesz, jaka jest twoja rola w bliskiej relacji, jak masz się odzywać, y, rozmawiać, zachowywać się, czy coś takiego. I teraz właśnie od ponad miesiąca jakby czuję, że chyba już wiem, jak to mniej więcej działa. I mam dużo okazji do tego, żeby sprawdzić to ze znajomymi bliższymi, dalszymi. I to jest fajne, tak. Aczkolwiek najtrudniejsze w tym jest to, <laughs> że czujesz nadal lęk, ale to nie jest taki lęk jak wcześniej. To jest lęk jakiś taki połączony z ekscytacją. A Aczkolwiek no <laughs> nadal jest dużo jakichś takich sytuacji, gdzie przekraczasz granice, czy jesteś bardziej nachalny, czy kiedy na przykład jest jakiś wyjazd i jakoś bardziej się otworzysz i cieszysz się z tego, że możesz się otworzyć, czy z kimś porozmawiać, czy poczuć się, jakbyś był częścią ludzi i że ym, jesteście podobni, możecie o podobnych rzeczach porozmawiać, powygłupiać się, cokolwiek. To u mnie na przykład później, no teraz w sumie tak mam, przychodzi taki lęk, czy, czy nie zrobiłam czegoś nie tak, czy wszystko jest okej, ym, czy po takiej, po takich sytuacjach na przykład później bardzo mocno biorę sobie emocje tych ludzi do siebie, nawet jeżeli to nie są emocje spowodowane mną, zazwyczaj nie są. Nie jestem pępkiem świata, nikt nie jest, <laughs> więc staram się to sobie tłumaczyć, że ej, Hania, jakby zluzuj trochę, nie? No bo kurde, yy, jesteś bardziej wyczulona, ponieważ otworzyłaś się i boisz się zranienia, boisz się porzucenia, boisz się straty tych ludzi. No i to jest właśnie <laughs> ciężkie. E, aczkolwiek nie, nie jest tak ciężkie, aby tego nie przejść. Przynajmniej ja sobie to tak tłumaczę, czuję. I właśnie teraz jak ym, te myśli mi latają po głowie i w ogóle ciężko mi było dzisiaj wyjść z domu, ale to nie tylko przez to, przez inną sytuację, takiej bardziej większej wagi. <laughs> Tak, więcej waży w ogóle ta akcja. No. No to zamiast płaszczyć, rozpłaszczać się wiewiórczo w domu, w dziwnych, kompulsywnych myślach, że zrobiłam coś nie tak, stwierdziłam, że pojadę sobie sama ze sobą nad jezioro. Jakby dawno, bardzo dawno nie brałam siebie samą na takie przejażdżki, więc coś skoczyło. Więc yy, stwierdziłam, że rozwiążę to w ten sposób. No. Natura, woda, piasek i prawie wcale nie ma ludzi.
Jedni już tam sobie pojechali, drudzy tak nie wiem, ale fajnie by było, jakby pojechali, ale no nie tylko ja tutaj mogę przebywać, więc <laughs> cóż. E, w każdym razie wybrałam sobie tutaj takie miejsce, gdzie nikogo nie ma. Aczkolwiek y, widzę pozostałości po ludziach, bo są śmieci, co mi się bardzo nie podoba. Ach, jakbym miała worek na śmieci, to bym je uzbierała. Chociaż to fakt, że nie mam worka, nie znaczy, że nie mogę ich uzbierać w jedno miejsce. Ale przyjechałam tu dla siebie, więc nie wiem, <laughs> zobaczymy. Aczkolwiek bardzo mi to wkurza, no. Tu jest tak pięknie, więc jakby dlaczego? No właśnie. Więc jeśli macie tak samo, jeśli dopiero co yy, zwiedzacie te bliskie, zobacz ile... <laughs> Oż ty kurde, sześć minut i czterdzieści dziewięć sekund. Jestem zdziwiona, bo chyba bo większość już powiedziałam. <laughs> No, więc jeśli macie tak samo, czy podobnie, że zwiedzacie dopiero co relacje, od nowa uczycie się ich, ponieważ, nie wiem, terapia poszła do przodu, dostaliście dobre leki, czy sami zapracowaliście na to, to nie bójcie się tego. Czasami, znaczy czasami, to zależy też od osób, z którymi przebywacie, na jakim oni poziomie są emocjonalnym i relacyjnym, no to też możecie zawsze te swoje obawy skonfrontować, że na przykład ej, wydaje mi się, że zrobiłam coś nie tak, ym, wydaje mi się, że mnie unikasz, ignorujesz, albo że coś jest nie tak i, i boję się, że to może być moja wina, że mogłam zrobić coś takiego, co sprawiło, że poczułeś się źle, albo coś w tym stylu. Um, oczywiście też nie przesadzając. Kurde, ktoś jechał. Zawstydziłam się i <laughs> musiałam zapauzować. Ciężko tak bywa, ale to był koleś, którego się pytałam, czy są jeszcze inne plaże i kiwnął do mnie. Też kiwnęłam. Do widzenia. No. Tak, więc jeżeli masz taki problem, no to nie bój się zapytać. Oczywiście też i staraj się też wyczuć równowagę w tym wszystkim, w sensie, że yy, żeby się nie nakręcić tym, że będziesz ciągle kogoś pytać, o co chodzi, bo oni ci nie odpowiedzą na wszystkie twoje pytania, bo to są twoje emocje, więc yy, czasem oczywiście możesz spytać, jak już się naprawdę będzie ssać w żołądku, ale staraj się yy, znaleźć tą odpowiedź w sobie, bo to w tobie kryją się Te emocje i one chcą ci coś powiedzieć. Chcą ci powiedzieć na przykład, ej, otworzyłeś się za bardzo, otworzyłaś i co jeżeli oni cię takie nie zaakceptują? Co jeżeli cię odrzucą? Co jeżeli doświadczysz straty przez to, że byłeś szczery w swojej nieidealności? I to są rzeczy, które są do przepracowania z tobą samym, mm, niekoniecznie w stu procentach z innymi, no nie? Mówię, dlatego ja pomimo różnych emocji przyjechałam tutaj. Zaraz sobie pójdę popływać, pomedytuję sobie. <laughs> Po drodze jak jechałam w ogóle, bo tam było tak bardzo cicho, bo jechałam przez wioski i wow, nigdy nie jechałam właśnie tam i widziałam bardzo dużo pięknych widoków. Obok były drzewa z czereśniami i zerwałam sobie parę, przyznaję, <laughs> bo byłam głodna. I poczułam się też tak dziko. Naprawdę, czym więcej przebywam w naturze, tym spokojniej i lepiej się czuję ze wszystkim, ze sobą, w relacjach. Czuję, że po prostu moja energia wraca, że znowu się napełniam tą energią i spokojem i równowagą. A propos równowagi, ktoś drze pyska. Trudno, <laughs> kąpią się. Mm. Czuję się teraz tak bardzo błogo. Czułam się też tak jedząc czereśnie z drzewa. Poczułam się tak, jak y, byłam mała, jeździłam do babci na wsi. To było tak naprawdę tak spokojnie. Nikt się jakoś bardzo nie śpieszył, można było wyjść przed dom na bosaka, na bosaka i sobie po prostu latać, czy zrywać owoce, warzywa i, i to było takie pierwotne, <laughs> żebym, że tak rzeknę. Trochę zaczyna świecić słońce. Tak. Mm. Fajnie by było, jakbyście słyszeli to, co ja. Chociaż troszeczkę. Jeśli szukasz odpowiedzi w sobie w takim pięknym miejscu, Ta odpowiedź przychodzi do ciebie szybciej. A przynajmniej ja tak mam. Czuję się bliżej siebie i bliżej natury. Polecam. Bardzo polecam. No, więc dzisiaj było tak bez przygotowania. Wow, coś nowego. <laughs> No i no więcej nie chcę dzisiaj już mówić. Oprócz tego, że byście nie bali się być sobą nadal. I żebyście nie bali się trudnych emocji, smutku, złości, gniewu, lęku, mm, strachu, lęku przed odrzuceniem. Albo może nie, żebyście się nie bali, tylko żebyście spróbowali podejść do nich jako do czegoś normalnego, jako do czegoś, że wasze emocje chcą wam coś ważnego przekazać. Coś, nad czym fajnie by było, żebyście się pochylili e- i zaopiekowali się tym po prostu. Bo trudniej się zaczyna dziać dopiero wtedy, kiedy nie przyglądasz się tym emocjom, wypierasz, mówisz, o, wszystko jest okej, już jakby, no, niepotrzebnie pytasz, ja się czuję dobrze, a tak naprawdę w środku będziesz się czuł bardzo, bardzo źle. Jakby nic ci to nie da, że będziesz udawał, się wypierał. Po prostu. Eee... Polecam też, żebyście częściej chodzili do lasu, nad jezioro, gdzieś tam, gdzie jest dużo zieleni, wody i, i może nie ciszy, bo tu nie ma ciszy, ale takiego odgłosu ptaków, wiatru, który lekko dotyka y, liści drzew, trawy i no to bardzo dużo w was zmieni. Tak myślę. Mam nadzieję przynajmniej. <laughs> Dobra, to w takim razie żegnam. Stay nuts, but in a good way. <laughs> I do zobaczenia.